Warszawa jest, metro jest. Wojny na razie nie ma, będziemy się zatem trzymać wersji, w której świat, o którym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, na szczęście pozostaje wyłącznie fikcją literacką. I korzystając z okazji, że spacer ulicami Warszawy nie grozi jeszcze ani śmiertelną dawką promieniowania, ani rozszarpaniem przez śmiertelnie groźne mutanty, odwiedzimy dzisiaj kilka miejsc, o których już niedługo będziecie mogli przeczytać w najnowszej warszawskiej powieści Uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy zatytułowanej Achromatopsja. Ja nazywam się Artur Chmielewski i jestem jej autorem. Mamy zatem rok dwa tysiące trzydziesty trzeci. Jest zima. No nie taka jak teraz, zupełnie inna, postnuklearna. Jeżeli była jakaś forma życia, której nie zabiła wojna, której nie zniszczyło promieniowanie, to z pewnością uczyniła to właśnie zima, dlatego że nie jest to niestety piękna, baśniowa kraina otulająca drzewa pierzynką białego puchu. Spróbuj przypomnieć sobie najbardziej szary, najbardziej depresyjny wieczór ostatniego grudnia. Już? No to tak do kwadratu i od kilkunastu lat bez przerwy i bez żadnych widoków na wiosnę. Na szczęście teraz mało już kto nad tym się zastanawia. Lata temu ludzie zeszli pod ziemię i teraz to ciemny, wilgotny i zimny tunel metra jest ich jedynym schronieniem, ostatnim azylem. Metro Politechnika. Stąd pochodzi główny bohater achromatopsji, tutaj zaczyna się ta cała historia. To szczególne miejsce na mapie warszawskiego metra, stacja, dzięki której możemy w ogóle opowiedzieć historię Warszawy po atomowym Armagedonie. Tutaj bowiem chwilę po ogłoszeniu alarmu schronili się studenci i pracownicy pobliskiej Politechniki Warszawskiej, a ja jako obrzydliwy technokrata wierzę, że nauka i naukowcy to jedyna szansa ludzkiej społeczności na przetrwanie w świecie tak niegościnnym jak Warszawa Anno Domini dwa tysiące trzydzieści trzy. Oczywiście, jak to zwykle w życiu bywa, to wcale nie mieszkańcy Politechniki zostali głównymi beneficjentami nowego układu sił w świecie, który przetrwał głównie dzięki ich wiedzy i dzięki ich ciężkiej pracy. Chcesz powiedzieć, że jeszcze raz mam to powiedzieć? A dasz to tak kilkoma takimi ujęciami zbliżenia, ale potem jeszcze raz takim bardzo szerokim planem?
Tak. Tak.
Tak jak wtedy już nie będzie ludzi.
Poczekaj, nie ruszaj mi się.
Kilkadziesiąt lat temu bardzo popularny w literaturze i filmie był motyw walącego się Pałacu Kultury, symbol długo wyczekiwanego upadku starego porządku. Ja pozwoliłem sobie nie wpisywać się w ten nurt i uznać, że warszawski Pekin przetrwał już tyle, że zwykły koniec świata nie jest w stanie mu jakoś poważniej zagrozić. I znowu, tak jak kiedyś, jest on dzisiaj centralnym punktem Warszawy, matecznikiem nowych władców ziemi.
Ale tym razem nie są to niestety warszawiacy, nie są to nawet w ogóle ludzie. Autorowi opisującemu postapokaliptyczną Warszawę jest o tyle trudniej, że w jakiś sposób, choćby podświadomie, ale odnieść się musi do obrazów historycznych. Wszyscy mamy w pamięci, albo przynajmniej powinniśmy mieć zdjęcia, ikony pokazujące bezkresne morze ruin, wypalone kikuty domów, napisy miniet na ścianach, czy chodniki zamienione w kwatery cmentarne. Może więc trochę przez przekorę moja Warszawa nie jest wcale zrównana z ziemią i bardziej niż bomby dał jej się we znaki po prostu upływ czasu i straszliwa postnuklearna zima. Jednym z nielicznych wyjątków jest to miejsce, ścisłe centrum Warszawy, a dokładnie stacja metra Centrum. Kiedyś tętniąca życie, życiem przez całą dobę, w chwili ataku przyjęło na siebie największy ciężar uderzenia. Gdzieś przecież planiści wroga musieli skierować swoje rakiety, a cóż jeśli nie geograficzne centrum miasta nadawało się do tego lepiej. Teraz to chyba najbardziej niebezpieczny punkt na turystycznej mapie Warszawy. Mimo upływu lat poziom promieniowania jest wciąż bardzo wysoki, a okolica odwiedzana jest przez olbrzymie ilości bardzo niesympatycznych stworzeń. Zawsze interesowało mnie, jak mógłby wyglądać postapokaliptyczny Ursynów. Dzielnica zbudowana tak, jakby już w zamierzeniach architektów miała być odporna na naloty dywanowe. Ziemię skuwa warstwa lodu, harcują tu stada śmiertelnie groźnych mutantów, ale tam, kilka metrów pod nami, ciągnie się ciemny i zimny wprawdzie, ale względnie bezpieczny tunel warszawskiego metra. Obecnie to tętniące życiem schronienie tysięcy warszawiaków. Tutaj, w tym miejscu, spotykamy po raz pierwszy jednego z ważniejszych bohaterów achromatopsji. I chociaż nie powie ani jednego słowa, będzie miał ogromny wpływ na losy tych, którzy spotkają go na swojej drodze. Tunele metra nie są jedynymi tunelami w Warszawie. Stołeczne podziemia zapładniały wyobraźnię twórców na długo wcześniej, zanim ktoś wpadł na pomysł, jak przy pomocy jednej bomby można zniszczyć całe miasto. Jednym z takich miejsc jest widoczny za nami tunel średnicowy. Może nie jest to miejsce z gatunku tych najbardziej romantycznych, ale przedsiębiorczy władcy Nowej Warszawy znaleźli dla niego bardzo ciekawe zastosowanie. Na razie mogę powiedzieć tylko tyle, że zdecydowanie nie jest to miłe miejsce, a to, co czeka na nielicznych na szczęście trafiających tu mieszkańców metra, to zdecydowanie nie będzie spotkanie ze Złotą Kaczką. Urodziłem się w Warszawie, tutaj chodziłem do liceum, tutaj studiowałem, tutaj w końcu pracuję, ale nigdy tu nie mieszkałem. Może dlatego akcja achromatopsji nie dzieje się wyłącznie w Warszawie. Miasto jest wprawdzie bez dwóch zdań najważniejszym plenerem książki, jednak akcja dość szybko opuszcza stolicę.
A tutaj jest właśnie ta granica, granica świata znanego bohaterom achromatopsji. Właściwie to ona przebiega tam kilkaset metrów dalej w stronę centrum, ale tutaj właśnie przekraczają oni swój Rubikon. Od tej pory nic już nie będzie takie, jakie było wcześniej. Przekonają się ku swemu przerażeniu, że nie tylko świat zewnętrzny jest dla nich śmiertelnym zagrożeniem, równie dużym zagrożeniem mogą być ci, których do tej pory uważali za swoich jedynych sojuszników. A koszmar, któremu będą musieli stawić czoła, znacznie przekroczy wyobrażenia nawet ludzi nawykłych do codziennego koszmaru umarłego świata.